W zeszłym sezonie rugbyści Juvenii odnieśli historyczny sukces, zdobyli brązowe medale Mistrzostw Polski. Zdobyli je, bo byli silni sportowo, ale również pokazali jeszcze raz, że są drużyną z charakterem. W końcówce sezonu brakło pieniędzy i Juvenia dograła ten sezon do końca na pełnych obrotach. W tym sezonie rugbyści Juvenii również mają ambitne plany.
Mam nadzieję, że jeszcze się sprężymy w tym sezonie, mimo problemów finansowych. Będziemy w stanie walczyć z najsilniejszymi i powtórzyć swój sukces.
Ekstraklasowy sezon Juvenia rozpoczyna już w najbliższą sobotę meczem z Poznanią. Drużynę nadal prowadzić będzie Andrzej Kozak. To bardzo dobra wiadomość dla kibiców rugby w Krakowie, bo właśnie Andrzej Kozak poprowadził Juvenię do historycznego sukcesu. Ale oprócz Andrzeja Kozaka w sztabie szkoleniowym Juvenii zobaczymy innego, znakomitego kiedyś rugbystę, 66-krotnego reprezentanta Polski, zawodnika, który swoją karierę kontynuował we Francji i to w klubie zawodowym, co jest wyznacznikiem wysokiego poziomu.
Stanisław Więciorek to jest mój wieloletni kolega, z którym razem graliśmy w Budowlanych Lublin, z którym też razem kiedyś prowadziłem przez pewien czas drużynę Budowlanych Lublin. Jest to zawodnik wiekowy, ale gdyby się coś tam strasznie działo, to wiem o tym, że złożył taką deklarację, że też założy buty i zagra.
A ja przypominam Państwu, że mecz Juvenia Posnania, czyli inauguracja meczu o Mistrzostwo Ekstraklasy w najbliższą sobotę o godzinie 11.